Cześć, witajcie. Ja nazywam się Michał Kogut, a to jest Kogucia Łączka. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o ludziach, którzy mają na nas negatywny wpływ. Wielu ludzi z naszego otoczenia potrafi nas dołować, potrafi mówić, że czegoś się nie da, że czegoś nie można, że tak się nie powinno tego robić, a sami nie robią po prostu nic. Dołując nas, mówią, że nie powinniśmy tak robić, że to tak nie przystoi, że tak się nie robi, a jednak sami też nie potrafią niczego zrobić. Bo chodzi o to, że oni narzekają, nic nie chcą zrobić ze swoim życiem i innym też nie pozwalają tego zrobić. A wystarczyłoby wziąć po prostu sprawy w swoje ręce, zamiast siedzieć przed telewizorem, siedzieć przed komputerem, na tych Facebookach, wypisywać różne głupoty, sączyć jad po forach, po grupach. Wystarczyłoby wziąć i ten czas za, zagospodarować w ten sposób na swoje własne cele. Tylko że część ludzi nie potrafi określić, jaki cel ma w życiu. Potrafią narzekać, ale nie wezmą się do roboty, nie zrobią czegoś, żeby im było lepiej. Będą narzekać, że sąsiad zły, że politycy źli, że politycy powinni robić to, powinni robić tamto, a tamten ukradł, a ten ma pieniądze stamtąd. Miotają się, że praca im nie odpowiada. No i, i co z tym robią? Pogadają, pogadają i, i nic. I nic. A mogliby usiąść, wziąć kartkę, zaplanować sobie w tym tygodniu zrobię to, to i to, dzięki temu przybliży mnie to do mojego celu X, moim celem będzie od tej pory to, chciałbym, żeby powiedzmy w przeciągu pół roku czy roku albo uzbierać określoną ilość pieniędzy, albo sobie coś kupić, albo się czegoś nauczyć, albo coś zrobić, coś wybudować. No celów może być, mogą być przeróżne, albo naprawić relacje z kimś, no nauczyć się nowych umiejętności, no tylko no trzeba chcieć coś zrobić, bo jeżeli będziemy siedzieli w jednym miejscu, w jednym punkcie, nie będziemy się starali iść do przodu, no to będziemy tak z roku na rok coraz bardziej tak siadać w dół i się nic nie będzie chciało i nie będziemy mieli ochoty na nic zrobić. Potem powiemy, że a no straciłem tyle czasu, to już za późno, to nie, to się nie opłaca, to tego nie będę robił, bo musiałbym poświęcić powiedzmy rok czasu na naukę czegoś albo na budowę czegoś. To nie, bo to się nie opłaca, to mi się, to mi nie leży. Ale jednocześnie będą patrzyli na drugą osobę i mówili, że o, to on to tak robi, to co on to robi, on to nie powinien, tak, bo po co to robić. A za rok czasu, kiedy on coś właśnie wykona, czegoś się nauczy, czegoś się dowie, coś, coś zrobi, coś zbuduje, zazdroszczą mu, mówią, że o, ten to ukradł, na pewno ukradł. A chłop przez rok czasu coś tam sobie dłubał, żeby zarobić. Nawet jeśli jeżeli ukradł, to wykonał tą czynność. Wziął się za coś i, i, i coś zrobił. Nawet i, no, nielegalnie, ale zrobił. A oni nie mieli nawet takich przysłowiowych jajec, żeby wziąć i coś zrobić, tylko woleli siedzieć i narzekać.
Tak samo y, zmiana pracy. Mówią, że nie ma pieniędzy, że to, ale pracy nie zmieni, nie pójdzie, nie nauczy się nowych umiejętności. Ma problem z obsługą komputera, nie pójdzie na kurs. Ma problem z jakimiś innymi rzeczami, nie pójdzie na inny kurs, żeby rozwinąć swoje umiejętności. Będzie siedział i narzekał. Ludzie po prostu nie potrafią wziąć spraw w swoje ręce. No zresztą w tych rękach jest wszystko, w tych rękach i w tej głowie. Jeżeli nie weźmiemy spraw w swoje ręce, to nikt za nas tego nie zrobi. No, nie wiem, jak można takim ludziom pomóc. Starasz się powiedzieć swoim znajomym, kolegom czy rodzinie, że może byś sobie zrobił tak, może by ci tak było lepiej. On, nie, po co, nie trzeba, to nie, ja nie chcę, to nie dla mnie, przestań, nie denerwuj mnie. I tak sami są źli na siebie, że nic nie robią, ale mimo to nic nie zrobią. Potrafią narzekać, a kiedyś, kiedyś to zrobię, tak kiedy. Kiedyś jest dziś. Bo jeżeli dzisiaj sobie myślimy, że zrobimy to jutro, to jutro to będzie już za późno, bo to wczoraj myśleliśmy też, że zrobimy coś dzisiaj, no ale no zrobię jutro i jutro i takie przekładanie coraz dalej, coraz dalej, no i, i do niczego to nie prowadzi. Dlatego chcę Was zostawić z tą myślą, żebyście brali sprawy w swoje ręce, yy, mogli dowiadywać się, uczyć się, robić nowe rzeczy, żeby Was to przybliżało do Waszych celów, żebyście potrafili sobie wyznaczyć ten cel. Jeżeli nawet nie wiecie, co chcecie robić, to próbujcie różnych rzeczy. Bierzcie, chodźcie na różne spotkania, spotykajcie ludzi, rozmawiajcie, pytajcie. To nie jest wstyd czegoś nie wiedzieć. Nikt z nas nie wie wszystkiego, dlatego czytamy książki, dowiadujemy się nowych rzeczy, czytamy fora internetowe, grupy facebookowe. No, wiedza jest wszędzie, tylko no, trzeba odpowiednio ją wyselekcjonować, wybrać tą, która dla nas jest no, najbardziej wartościowa, która nas przybliża do czegoś, nie marnować czasu na e, jakieś dziwne wojny polityczne, wojny medialne, jarać się serialami, że o jejku, tracimy czas codziennie dwie trzy godziny na serial taki, taki, owaki. No, to nas do niczego nie prowadzi. No chyba, że nie chcemy iść do przodu. Jeżeli wystarczy nam to, co mamy, jeżeli sądzimy, że w miejscu, w którym jesteśmy, to już nas satysfakcjonuje, mamy tę ilość lat, która świadczy, że no fizycznie więcej nie zrobimy, no ale to też się wiąże z tym, że trzeba dbać w międzyczasie o swoje zdrowie. Nie tylko zdrowie, ale i relacje. Ktoś mówi, że nie ma znajomości, bo tamten ma znajomości, ale tamten też zaczynał z zerem, tamten też nie miał znajomości i w jakiś sposób sobie wyrobił. Dlatego dobrze jest się dowiedzieć, jak się wyrobić takie znajomości, gdzie tak, gdzie tak można zrobić. No, idziesz do kogoś, rozmawiasz jedną, drugą, dziesiątą, dwudziestą, trzydziestą osobą, no i w końcu mamy kontakt do tej osoby, ta osoba zajmuje się tym, tamta tamtym, ta coś podpowie, ta coś pójdzie na rękę, załatwi. No nawet urzędnik, zwykły urzędnik też człowiek. Jak chodziłem po urzędach, Pierwszy urząd, jak wchodziłem, to myślę, matko, urząd, zaraz będą krzyczeć, bić, palić, jak na stosie. Nie, no wszedłem, normalni ludzie, porozmawiali, uśmiechnięci, no jedni bardziej, inni mniej, no wiadomo, ilość lat i robienia tego samego, no może e, skutecznie pozbawić nas radości do życia, no ale wszystko zależy od nas. Jeżeli pójdziemy z dobrym nastawieniem, jeżeli będziemy uśmiechnięci, no to wiadomo, że i druga osoba też nie będzie się na nas tak boczyć, że mm, po co on tu przyszedł. Tylko no uśmiechnie się, popatrzy, no, no spoko, normalny człowiek, pomogę mu, czemu nie? No i tak to się wszystko dzieje, no dlatego chodzi o to, weźmy życie w swoje ręce, działajmy, nawet jak nam się nie chce, przezwyciężmy to lenistwo, no bo do niczego to nie prowadzi. I z tą myślą Was zostawiam. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, jakie są Wasze sposoby na lenistwo, sposoby na rozwój, skąd pozyskujecie informacje, <laughs> może czegoś ciekawego podpowiecie innym widzom. Zasubskrybujcie, łapka w górę, komentarz, udostępnijcie na swoich Facebookach. Ja się z Wami żegnam, zostawiam Was z tym wszystkim. No i cześć!